Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating 55 years of ministry.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem. Obchodzimy 55. rocznicę służby.
Teachings that you have invested in me has produced healing and relationship with God in my life.
Nauczania, które we mnie zainwestowałeś, przyniosły uzdrowienie w relacji z Bogiem i w moim życiu.
So I'm just eternally grateful to you and to your ministry.
Jestem więc dozgonnie wdzięczny Tobie i Twojej służbie. A teraz Andrew.
And now, here's Andrew.
Witaj w naszym piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
W tym tygodniu nauczałem z nowej broszury zatytułowanej 20 objawień, które zmienią Twoje życie.
This week I've been teaching from a new little booklet that I've written entitled 20 Revelations That Will Change Your Life. I wrote this, it's only 50-something pages long, but it's a kind of a biographical thing.
Napisałem ją i ma ona tylko 50 stron, ale jest to coś w rodzaju biografii.
I just go through chronologically about revelations that God has shown me that has changed my life.
Chronologicznie opisuję w niej objawienia, które Bóg mi pokazał i które zmieniły moje życie.
And this week, I've only dealt with the very first revelation that actually happened 65 years ago, actually 66 years ago, when I was just 8 years old.
W tym tygodniu zająłem się tylko pierwszym objawieniem, które wydarzyło się 65 lat temu a właściwie 66 lat temu, kiedy miałem zaledwie 8 lat.
And that was that I got a revelation that I was headed to hell if I didn't receive Jesus as my Savior.
I otrzymałem objawienie, że zmierzam do piekła, jeśli nie przyjmę Jezusa jako mojego Zbawiciela.
You know, this isn't popular, and a lot of people don't like this.
Nie jest to popularne i wielu ludziom się ten temat nie podoba.
And also, I had only planned on spending a day or two on this, but this is so needy.
Poza tym planowałem spędzić na tym tylko dzień lub dwa, ale to jest tak bardzo potrzebne.
We have lost a fear of God. We have lost a revelation that Jesus was necessary for our salvation, that it's not the good go to heaven and the bad go to hell.
Straciliśmy bojaźń Bożą, straciliśmy objawienie, że Jezus był konieczny dla naszego zbawienia, że to nie dobrzy idą do nieba, a źli do piekła.
It's the forgiven go to heaven, and those who haven't accepted their forgiveness go to hell.
To ci, którym przebaczono, idą do nieba, a ci, którzy nie przyjęli przebaczenia, idą do piekła i nie ma znaczenia, czy to są stosunkowo dobrzy w porównaniu ze mną, czy z kimkolwiek innym.
And it doesn't matter if they're relatively good compared to me or somebody else. If they haven't received salvation, they are going to split hell wide open.
Jeśli nie przyjęli zbawienia, trafią do piekła.
So I wrote this little booklet on hell, and I have just barely scratched the surface.
Napisałem więc tę małą broszurkę na temat piekła i ledwie zarysowałem jej powierzchnię.
I could go 2 or 3 weeks on this.
Mógłbym poświęcić temu 2 lub 3 tygodnie.
I'm going to make today my last day. This will be my last day to offer this little booklet, and this is really necessary.
Dzisiaj będzie to ostatni dzień. To będzie ostatni dzień, w którym zaoferuję tę małą broszurę.
You don't hear very much teaching on this, and especially from a grace perspective.
To jest naprawdę niezbędne. Nie słyszy się zbyt wielu nauczań na ten temat, zwłaszcza z perspektywy łaski.
Man, I just hadn't got time to go back and put things into perspective more than what I've done.
Nie miałem czasu, aby wrócić i spojrzeć na rzeczy z większej perspektywy niż to, co zrobiłem.
Today's going to be my last day to talk about this first revelation about without Jesus, you are going to go to hell.
Dzisiaj będzie mój ostatni dzień, w którym będę mówił o tym pierwszym objawieniu, że bez Jezusa pójdziesz do piekła.
So let me just say some things here about this.
Powiem więc tylko kilka rzeczy na ten temat.
Memory is going to be a terrible part of hell.
Pamięć będzie straszną częścią piekła.
There is a parable that Jesus gave in the 16th chapter of the book of Luke, talking about the rich man that went to hell and Lazarus, the beggar that went into the bosom of Abraham, which was the Old Testament counterpart to heaven.
Jest taka przypowieść, którą Jezus podał w 16 rozdziale Ewangelii Łukasza, mówiąca o bogaczu, który poszedł do piekła, i Łazarzu, żebraku, który poszedł na łono Abrahama, które było starotestamentowym odpowiednikiem nieba. Oto co Jezus powiedział w Ewangelii Łukasza, rozdział 16, werset 25.
And here's what Jesus said in Luke chapter 16, verse 25. It says, "But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivest thy good things, and likewise Lazarus evil things.
Powiedział Abraham: synu, wspomnij, że za życia odebrałeś swoje dobro, podobnie jak Łazarz zło.
But now he is comforted, and thou art tormented."
A teraz on doznaje pociechy, a ty cierpisz męki.
That one verse shows that hell is going to be a place of torment, but also I think one of the worst parts of hell is going to be memory.
Ten jeden werset pokazuje, że piekło będzie miejscem męki, ale myślę, że jedną z najgorszych części piekła będzie pamięć.
It says, remember that you in your lifetime.
Jest napisane: wspomnij, że za życia.
And because of this, this rich man who went to hell, now he was saying, oh, Abraham, send Lazarus back from the dead to warn My brothers so that they don't
I z tego powodu ten bogacz, który poszedł do piekła, mówił: o Abrahamie, poślij Łazarza z powrotem z martwych,
Aby ostrzegł moich braci, aby nie trafili do tego strasznego miejsca.
come into this terrible place. And no, you can't do that.
Nie, nie możesz tego zrobić.
And look at this. It says in Isaiah chapter 65, verse 17, the Lord was speaking to those who accepted him.
W księdze Izajasza, rozdział 65, werset 17, Pan mówił do tych, którzy go przyjęli.
He says, Behold, I create a new heaven and a new earth, and the former things shall not be remembered nor come into mind.
Jest napisane: oto bowiem stworzę nowe niebiosa i nową ziemię i nie będą wspominane pierwsze rzeczy, ani nie przyjdą na myśl.
Heaven is going to be a place where it is so glorious.
Niebo będzie miejscem, które będzie pełne chwały. W liście do Rzymian, rozdział 8, werset 18 jest napisane: uważam bowiem, że cierpienia teraźniejszego czasu nie są godne porównywania z tą przyszłą chwałą, która ma się w nas objawić.
It says in Romans chapter 8, verse 18, I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us.
Niebo będzie tak niesamowite, że nie sposób tego nawet zrozumieć.
Heaven is going to be so awesome that there is no way to even understand. It's going to be beyond our comprehension.
To będzie poza naszym zrozumieniem i tak jak napisano w księdze Izajasza 65:17, dawne rzeczy nigdy nie przyjdą nam na myśl.
And like it said in Isaiah 65:17, the former things will never come to mind. Think about the people that have been persecuted, tormented, killed, people that have been raped, people that have been rejected, all of the terrible suffering in this life.
Pomyśl o ludziach, którzy byli prześladowani, dręczeni, zabijani. Ludzie, którzy zostali zgwałceni, ludzie, którzy zostali odrzuceni, wszystkie te straszne cierpienia w tym życiu.
For those who receive salvation, did you know that the former things will never even come to mind?
Czy wiesz, że dla tych, którzy otrzymają zbawienie, te dawne rzeczy nigdy nie przyjdą na myśl?
It's going to be so glorious that we will forget any hardship, any pain, any suffering that we ever went through.
To będzie tak chwalebne, że zapomnimy o wszelkich trudach, bólu i cierpieniu, przez które kiedykolwiek przeszliśmy.
In contrast, in hell, they will remember all of the things.
Natomiast w piekle będą pamiętać wszystkie te rzeczy. Będą pamiętać za każdym razem, gdy Pan próbował ich dotknąć, a oni po prostu odmawiali lub odsuwali to na bok i mówili: później, kiedyś się do tego zabiorę.
They will remember every time that the Lord tried to touch them and that they just refused it or pushed it aside and said, later, someday I'll get around to it.
To będzie męka.
It's going to be torment. Man, there's a lot I could say about that.
Wiele mógłbym o tym powiedzieć, muszę iść dalej.
I need to move on.
Oto kilka innych rzeczy w tej samej przypowieści, które pokazują, że piekło będzie miejscem męki.
So here's some other things in that same parable that shows you that hell is going to be a place of torment.
W Ewangelii Łukasza, rozdział 16, werset 23 jest napisane: a będąc w piekle i cierpiąc męki.
In Luke chapter 16, verse 23, it says, And in hell he lifted up his eyes, talking about this rich man being in torments, and seeth Abraham afar off and Lazarus in his bosom.
Chodzi o tego bogacza. Podniósł oczy i ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. Wtedy zawołał: Ojcze Abrahamie, zmiłuj się nade mną i poślij Łazarza, aby umoczył koniec swego palca w wodzie i ochłodził mi język, bo cierpię męki w tym płomieniu.
And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame.
To miejsce mąk, to miejsce płomienia.
It's a place of torment. It's a place of flame.
Nie miałem czasu, aby dokładnie się w to zagłębić, ale w Piśmie Świętym w Starym Testamencie istniało miejsce zwane po hebrajsku Szeolem i było ono podzielone na dwie części.
Matter of fact, the scripture, I hadn't got time to go into this exactly, but in the Old Testament there was a place called Sheol in the Hebrew, and it was divided into two compartments.
Jedna była nazywana łonem Abrahama, a druga piekłem.
One was called Abraham's bosom. The other one was called hell. And this rich man, he went there.
I ten bogacz tam poszedł. Widział Łazarza, który był na łonie Abrahama, które było miejscem błogosławieństwa, i błagał, aby Łazarz mógł po prostu zanurzyć palec w odrobinie wody i położyć go na jego języku.
He could see Lazarus that was in Abraham's bosom, which was a place of blessing. And he begged for Lazarus to be allowed to just dip his finger in a little bit of water and come put it on his tongue.
Był dręczony pragnieniem, był udręczony w tym płomieniu.
He was tormented with thirst. He was tormented in this flame.
A jednak Abraham powiedział mu: między nami jest wielka przepaść.
And yet Abraham told him, there's a great gulf between us. Now this whole Place was called Sheol and was often referred to as the pit or the grave, but it was divided into two parts, into Abraham's bosom and into another part that was called hell.
Całe to miejsce było nazywane Szeolem i często było określane jako dół lub grób, ale było podzielone na dwie części, na łono Abrahama i na inną część, która była nazywana piekłem.
And there was this great gulf so that they were separated.
Była tam wielka przepaść, która oddzielała je od siebie.
There was no way to pass from one to the other.
Nie było sposobu, aby przejść z jednej do drugiej.
The die was cast. Once you died, you either went into this place of blessing, Abraham's bosom, or you went into a place of torment, and there was no reprieve, there was no purgatory, there was no second chance.
Śmierć była przesądzona, kiedy umarłeś, albo szedłeś do miejsca błogosławieństwa na łono Abrahama, albo szedłeś do miejsca męki i nie było żadnego zadośćuczynienia. Nie było czyśćca, nie było drugiej szansy. To ujawnia, że było to miejsce męki, było to miejsce ognia.
And this reveals that it was a place of torment, it was a place of fire. And in Revelations chapter 7, in verse 16, it says, they shall hunger no more, neither thirst any more, neither shall the sun light on them, nor any heat, for the Lamb which is in the midst of the throne shall feed them and shall lead them into everlasting fountains of waters, and God shall wipe all tears away from their eyes.
W Księdze Objawienia w rozdziale 7, wersecie 16 jest napisane: nie zaznają już głodu ani pragnienia, nie porazi ich słońce ani żaden upał, ponieważ baranek, który jest pośrodku tronu, będzie ich pasł i poprowadzi ich do żywych źródeł wód i otrze wszelką łzę z ich oczu. Używam tego dla kontrastu, że niebo będzie miejscem, gdzie nie ma łez, nie ma smutku, nie ma głodu, nie ma pragnienia.
So I'm using this to contrast that heaven is going to be a place where there's no tears, there's no sorrow, there's no hunger, there's no thirst.
To po prostu miejsce całkowitego błogosławieństwa.
It's just a total place of blessing.
W przeciwieństwie do tego piekło będzie miejscem męki, głodu, pragnienia, pamięci itd.
In contrast, hell is going to be a place of torment, hunger, thirst, remembering, all of these kind of things.
Nie ma czyśćca.
There is no purgatory.
Drugi list do Koryntian, rozdział 5, werset 8 mówi: mamy jednak ufność i wolelibyśmy raczej wyjść z ciała i zamieszkać u Pana.
2 Corinthians chapter 5, verse 8 says, we are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord.
Mówił o tym apostoł Paweł.
That was the Apostle Paul talking about.
Tak więc, kiedy umierasz, idziesz bezpośrednio albo do Pana, jeśli uczyniłeś Jezusa swoim osobistym Panem i Zbawicielem, albo idziesz do piekła i nie ma separacji, nie ma drugiej szansy.
And so when you die, you go directly either to be with the Lord, if you've made Jesus your personal Lord and Savior, or you go to hell, and there is no separation, there is no second chance.
Wyboru można dokonać tylko w tym życiu.
You can only make your choice here in this life. In Revelation chapter 19, verse 20, John was writing about the end times, and it says, and the beast was taken, and with him the false prophet that wrought miracles before him, with he that deceived them and received the mark of the beast, and them that had worshipped his image.
W Księdze Objawienia, rozdział 19, werset 20, Jan napisał o czasach ostatecznych i czytamy: i schwytana została bestia, a z nią fałszywy prorok, który czynił przed nią cuda, jakimi zwiódł tych, którzy przyjęli znamię bestii i oddawali pokłon jej wizerunkowi.
These both were cast alive into a lake of fire burning with brimstone.
Oboje zostali żywcem wrzuceni do jeziora ognia płonącego siarką.
Again, I don't have time to go into the full explanation, but this place that in the Old Testament was called Sheol, Jesus told the thief on the cross, today will you be with me in paradise?
Ponownie nie mam czasu, aby przejść do pełnego wyjaśnienia, ale to miejsce, które w Starym Testamencie było nazywane Szeolem, Jezus powiedział łotrowi na krzyżu: dzisiaj będziesz ze mną w raju.
That's where Jesus went into this place called Sheol, into the center of the earth, and took the godly dead that were in Abraham's bosom and took them to what we call heaven or paradise, and that's where people go now.
Jezus udał się do miejsca zwanego Szeolem, do środka ziemi i zabrał pobożnych zmarłych, którzy byli na łonie Abrahama, i zabrał ich do tego, co nazywamy niebem lub rajem, i tam ludzie idą teraz.
But at the end times, the heavens and the earth are going to be changed, and all of the people who were in hell are going to be cast into a place called the lake of fire that burns with fire and brimstone forever and ever.
Ale w czasach ostatecznych niebo i ziemia zostaną zmienione i wszyscy ludzie, którzy byli w piekle, zostaną wrzuceni do miejsca zwanego jeziorem ognia, które płonie ogniem i siarką na wieki wieków. I o tym właśnie jest mowa.
And that's what this is talking about again.
Księga Objawienia 19:20 mówi, że ci, którzy czczą bestię, zostaną wrzuceni żywcem do jeziora ognia płonącego ogniem i siarką.
Revelation 19:20 says, they that worship the beast, these were both cast alive into the lake of fire, burning with fire and brimstone.
Następnie w Księdze Objawienia 20:10 jest napisane: a diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie jest bestia i fałszywy prorok, i będą męczeni we dnie i w nocy na wieki wieków.
Then in Revelation 20:10 it says, and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever.
Oto kolejny fragment z Księgi Objawienia, rozdział 20, werset 11.
And here's another passage again from Revelation chapter 20, verse 11 says, And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no more place for them.
I zobaczyłem wielki biały tron i zasiadającego na nim, sprzed którego oblicza uciekła ziemia i niebo, i nie znaleziono dla nich miejsca. I zobaczyłem umarłych, wielkich i małych, stojących przed Bogiem i otwarto księgi.
And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another book was opened, which is the book of life.
Otwarto też inną księgę, księgę życia, i osądzeni zostali umarli według tego, co było napisane w księgach, to znaczy według ich uczynków.
And the dead were judged out of those things which were written in the books, according to their works. And the sea gave up the dead which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them, and they were judged every man according to their work.
I wydało morze umarłych, którzy w nim byli, również śmierć i piekło wydały umarłych, którzy w nich byli, i zostali osądzeni, każdy według swoich uczynków, a śmierć i piekło zostały wrzucone do jeziora ognia, to jest druga śmierć.
And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w księdze życia, został wrzucony do jeziora ognia.
Man, these are strong statements.
Człowieku, to są mocne stwierdzenia, ale nie ma ucieczki.
But there is no escape.
Gdy ktoś trafi do piekła, nie ma czegoś takiego jak czyściec, nie ma czegoś takiego jak modlitwa o wydostanie się z czyśćca.
Once a person enters into hell, there is no such thing as purgatory. There's no such thing as you praying a person out of purgatory.
W średniowieczu Kościół katolicki miał odpusty, w których można było kupić modlitwy, zapalić świece za zmarłych i modlić się o ich wyjście z czyśćca.
You know, the Catholic Church during the Middle Ages had indulgences where you could buy prayers, light candles for people that were dying, and pray them out of purgatory.
To całkowicie niebiblijna koncepcja.
That's a totally unscriptural concept. You make your decision in this life, and when you die, you immediately go into the presence of the Lord if you've accepted Jesus as your Lord and received that forgiveness, or you go directly into hell, which will someday be done away with, and hell will be cast into a lake of fire, and it will be for eternity.
Podejmujesz decyzję w tym życiu i kiedy umierasz, natychmiast idziesz do obecności Pana, jeśli zaakceptowałeś Jezusa jako swojego Pana i otrzymałeś przebaczenie, lub idziesz bezpośrednio do piekła, które pewnego dnia zostanie zniesione i piekło zostanie wrzucone do jeziora ognia i będzie to na wieczność.
Here's a passage of Scripture that shows you it's for eternity.
Oto fragment Pisma Świętego, który pokazuje, że jest to na wieczność.
Out of Revelation chapter 14, it says, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation, and he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb.
Księga Objawienia, rozdział 14 mówi: ten również będzie pił z wina zapalczywości Boga, nierozcieńczonego, nalanego do kielicha jego gniewu i będzie męczony w ogniu i siarce przed świętymi aniołami i przed Bogiem, a dym ich męki wznosi się na wieki wieków.
And the smoke of his torment ascendeth up forever, and they have no rest day or night who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name.
Nie zaznają odpoczynku we dnie i w nocy ci, którzy oddają pokłon bestii i jej wizerunkowi i ten, który przyjmuje znamię jej imienia.
Somebody might say, well, that's only talking about the people during the tribulation period that worship the beast.
Ktoś mógłby powiedzieć, że jest tu mowa tylko o ludziach w okresie ucisku, którzy czcili bestię.
No, it goes on to say in Revelation chapter 20, verse 10, it says, the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever.
Nie, dalej w Księdze Objawienia, rozdział 20, werset 10 jest napisane, że diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie jest bestia i fałszywy prorok, i będą męczeni we dnie i w nocy na wieki wieków.
And man, I'm skipping through a lot of things, but this is not limited to just this certain group of people during the tribulation period.
Pomijam wiele rzeczy, ale to nie ogranicza się tylko do tej określonej grupy ludzi w okresie ucisku.
Every person that goes through this white throne judgment and is going to be condemned because their name is not written in the Lamb's Book of Life, it says that they will be cast into hell.
Każda osoba, która przejdzie przez sąd Białego Tronu i zostanie potępiona, ponieważ jej imię nie jest zapisane w Księdze Życia Baranka, napisane jest, że zostanie wrzucona do piekła.
Proverbs chapter 27, verse 20 says, hell and destruction are never full.
Księga Przysłów, rozdział 27, werset 20 mówi: piekło i zatracenie są nienasycone.
What that means is there's always a vacancy sign there.
Oznacza to, że zawsze jest tam wolne miejsce, nie ma limitu.
There is no limit. If you don't accept Jesus, you have no alternative but to be cast into hell and eventually turned into this lake of fire.
Jeśli nie przyjmiesz Jezusa, nie masz innego wyjścia, jak tylko zostać wrzuconym do piekła, które ostatecznie zmienione będzie w jezioro ognia.
The good news is that, praise God, the Lord doesn't want any of us going there.
Dobra wiadomość jest taka, że chwała Bogu, Pan nie chce, aby ktokolwiek z nas tam trafił.
Matthew chapter 25, verse 41 says that hell was prepared for the devil and his angels.
Ewangelia Mateusza, rozdział 25, werset 41 mówi, że piekło zostało przygotowane dla diabła i jego aniołów.
He never intended people to go there, but people will go there because they don't accept Jesus as their personal Savior.
Nigdy nie zamierzał, aby ludzie tam poszli, ale ludzie tam pójdą, ponieważ nie zaakceptują Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela.
Again, the wages of sin is death, Romans chapter 6, verse 23, but the gift of God is eternal life.
To niesamowite. Ponownie, zapłatą za grzech jest śmierć, list do Rzymian, rozdział 6, werset 23, ale darem Bożym jest życie wieczne.
Hell exists, and I believe that there needs to be an awareness of hell, especially people that have not accepted the Lord.
Piekło istnieje i wierzę, że musi istnieć świadomość piekła, szczególnie wśród ludzi, którzy nie przyjęli Pana.
Many people will turn to the Lord when they recognize that this is the punishment.
Wielu ludzi zwróci się do Pana, gdy zrozumieją, że jest to kara.
The Scripture says it's the goodness of God that leads man to repentance.
Pismo mówi, że to dobroć Boga prowadzi ludzi do pokuty.
I'm not really one that's into scaring people out of hell, but I can guarantee my own personal life was when I recognized that I was headed to hell is what got my attention and turned me towards it.
Nie jestem osobą, która straszy ludzi przed piekłem, ale mogę zagwarantować, że w moim osobistym życiu to właśnie świadomość, że zmierzam do piekła, przyciągnęła moją uwagę i skierowała mnie ku temu, a więc jest to pewną częścią.
So it is a part of it. It shouldn't be the driving factor.
Nie powinno to być czynnikiem napędzającym.
If the only reason you come to the Lord is to escape hell, well, then that's one reason that once people get born again, they basically just become average Christians.
Jeśli jedynym powodem, dla którego przychodzisz do Pana, jest ucieczka przed piekłem, to jest to jeden z powodów, dla których ludzie po Nowym Narodzeniu stają się przeciętnymi chrześcijanami.
They never go on.
Nigdy nie idą dalej, ponieważ ich jedyną motywacją była ucieczka przed piekłem.
It's because the only motivation that they had was to escape hell. Once they get an assurance that they're headed to heaven, well, then they just are, trying to tread water, just maintain so that when they die and go to heaven, they'll be fine.
Kiedy już otrzymają zapewnienie, że zmierzają do nieba, wtedy po prostu chodzą w miejscu, po prostu utrzymują się, aby kiedy umrą i pójdą do nieba, było dobrze.
There's so much more to salvation than that.
W zbawieniu chodzi o wiele więcej niż to.
But you need to recognize that there is a hell that exists, and unless people accept salvation, they are going there.
Ale musisz uznać, że piekło istnieje i jeśli ludzie nie zaakceptują zbawienia, pójdą tam. Musisz zaakceptować to dla siebie, aby odwróciło cię to od piekła i skierowało ku Panu.
And you need to accept that for yourself so that it'll turn you from hell and turn you towards the Lord. And even after you're born again, you need to have an awareness of it so that you'll recognize that that's where other people that are going.
A nawet po narodzeniu się na nowo musisz mieć tego świadomość, abyś rozpoznał, że tam właśnie idą inni ludzie, pójdą tam, jeśli się nie nawrócą, i to zmotywuje cię do większego dzielenia się swoją wiarą.
They're going there if they don't repent, and it motivates you to share your faith more. I mean, there's so much.
Jest tak tego wiele, pomijam tak wiele rzeczy.
I'm skipping through so many things. There's 86 verses in the Bible that mention hell by name, and then there's many other verses that refer to the grave and the pit and an accountability after you die.
W Biblii jest 86 wersetów, które wymieniają piekło z nazwy, a potem jest wiele innych wersetów, które odnoszą się do grobu, dołu i odpowiedzialności po śmierci, więc są setki wersetów, które o tym mówią, ale jest 86 wersetów, które wspominają konkretnie o piekle.
So there's hundreds of scriptures that actually deal with this, but there's 86 scriptures that mention hell.
Ta mała broszurka, którą mam, zawiera wszystkie te wersety.
This little booklet that I've got has all of these scriptures listed.
Nie mam czasu w dzisiejszym programie, aby przejść przez to wszystko.
I have not got time in today's program to go through all of this. Also, here's another thing that I did in this little booklet,
Jest jeszcze jedna rzecz, którą zrobiłem w tej małej książeczce, a mianowicie podzieliłem wypowiedzi o piekle według postaci w Biblii.
and that is that I divided up the statements about hell by characters in the Bible. And let me just go through and mention some of these.
Pozwolę sobie przytoczyć niektóre z nich.
Here's what Moses said in Deuteronomy chapter 32 and verse 22.
Oto co powiedział Mojżesz w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział 32, werset 22.
He says, "For a fire is kindled in mine anger and shall burn unto the lowest hell and shall consume the earth with her increase and set on fire the foundation of the mountains."
Zapłonął bowiem ogień mojego gniewu i spłonie aż do głębin piekła i pożre ziemię i jej plony i wypali posady gór.
Moses is the guy that wrote the first 5 books of the Bible, also Psalms chapter 90, I believe it is.
Mojżesz jest osobą, która napisała pierwsze 5 ksiąg Biblii, a także, jak sądzę, Psalm 90.
And Moses is a major character.
Mojżesz jest główną postacią.
He spent 40 days in the presence of God.
Spędził 40 dni w obecności Boga.
He's the one that got the revelation of Adam and Eve, where sin came from, all of the beginnings that are written in the book of Genesis.
To on otrzymał objawienie o Adamie i Ewie, skąd wziął się grzech. Wszystkie początki, które są zapisane w Księdze Rodzaju, otrzymał to, gdy był w obecności Boga.
He got that while he was in the presence of God. And then he turned around and went back up for another 40 days without any food or water.
A potem wrócił na kolejne 40 dni bez jedzenia i wody.
So he went 80 days with no food or water in the presence of the Lord, so much so that his face shone.
Tak więc spędził 80 dni bez jedzenia i wody w obecności Pana, tak bardzo, że jego twarz zajaśniała, a Bóg dał mu te objawienia, których używamy jako podstawy początku tego, jak to wszystko się wydarzyło.
And God gave him these revelations that we use as the foundation of how the origins, how everything happened. And Moses, the guy who spent all of this time in the presence of God, spoke about hell and warned people about hell.
Mojżesz, mężczyzna, który spędził cały ten czas w obecności Boga, mówił o piekle i ostrzegał ludzi przed piekłem.
Here's what David said in 2 Samuel chapter 22, verse 6, the sorrows of hell compassed me about, the snares of death prevented me.
Oto co powiedział Dawid w drugiej księdze Samuela, rozdział 22, werset 6. Boleści piekła mnie oplotły, pochwyciły mnie sidła śmierci.
Now, somebody could think that that is just talking about David using an analogy that he felt like the things he was going through was hell.
Ktoś mógłby pomyśleć, że jest to po prostu mowa o Dawidzie, który używając analogii czuł, że rzeczy, przez które przechodził, były piekłem.
But actually, if you read this in context, these are prophetic scriptures, and this is Jesus talking.
Ale tak naprawdę, jeśli przeczytasz to w kontekście, to są to prorocze wersety i to mówi Jezus.
Here's another scripture that David wrote in Psalms chapter 9.
Tutaj jest inny werset, który napisał Dawid w Psalmie 9.
He says, the wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God.
Niegodziwi zstąpią do piekła wszystkie narody, które zapominają Boga.
You've got a lot of wicked people today that are saying there's nothing wrong with what I'm doing.
Mamy dziś wielu niegodziwych ludzi, którzy mówią, nie ma nic złego w tym, co robię, to całkowicie normalne, Bóg mnie takim stworzył.
It's totally normal that God made me this way. Those people are going to be turned into hell, is what David said.
Ci ludzie zstąpią do piekła, tak powiedział Dawid. W Psalmie 139 powiedział, jeśli wstąpię do nieba, jesteś tam.
In Psalms chapter 139, he said, if I ascend up into heaven, thou art there. If I make my bed in hell, thou art there.
Jeśli przygotuję sobie posłanie w piekle, tam też jesteś. Chodzi o to, że nie ma sposobu, aby uciec od Boga, ale mimo to Dawid mówił tutaj, że piekło jest prawdziwym miejscem i ono istnieje.
Talking about that there's no way to escape from God. But nonetheless, David talked about hell is a real place and it exists. It's a place that you need to avoid.
To miejsce, którego należy unikać.
Zophar, which one of Job's friends, he talked about it.
Sofar, który był jednym z przyjaciół Hioba, mówił o tym, Hiob mówił o piekle, Salomon mówił o piekle.
Job talked about hell. Solomon talked about hell. Here's some of the things that Solomon said.
Oto niektóre z rzeczy, które powiedział Salomon w Księdze Przysłów, rozdział 5, werset 5.
Proverbs chapter 5, verse 5, he says, talking about the adulterous woman, says her feet go down to death and her steps take hold on hell.
Mówił on o cudzołożnej kobiecie. Jej nogi zstępują do śmierci, jej kroki prowadzą do piekła.
Solomon wasn't talking about some place that didn't exist.
Salomon nie mówił o jakimś nieistniejącym miejscu, to nie była tylko jakaś koncepcja.
This wasn't just some kind of a concept. It's a real place.
To jest prawdziwe miejsce i powiedział, że kiedy wchodzisz do cudzołożnicy, to jej kroki prowadzą do piekła.
And he said that when you go into an adulteress, that her steps take hold on hell. Here's another statement he made about the adulteress.
Oto kolejne stwierdzenie, które powiedział o cudzołożnych.
He says her house is the way to hell, going down to the chambers of death.
Mówi, jej dom jest drogą do piekła, która wiedzie do komnat śmierci.
Proverbs chapter 7, verse 27.
Księga Przysłów 7:27.
You know, if people were aware of this, they wouldn't commit adultery.
Gdyby ludzie byli tego świadomi, nie popełnialiby cudzołóstwa.
If they saw, in Proverbs chapter 7, I'm not going to take time to read it, but it talks about how that this adulterous woman perfumes her bed, puts on the best, linens and all of this kind of stuff, and has flowers and perfume and all of these things.
W Księdze Przysłów, rozdziale 7, nie będę poświęcał czasu, aby to przeczytać, ale jest napisane tam o tym, jak ta cudzołożna kobieta perfumuje swoje łóżko, zakłada najlepszą pościel i wszystkie tego rodzaju rzeczy, ma kwiaty i perfumy i wszystkie te rzeczy i stara się wyglądać atrakcyjnie.
And she's trying to make it look appealing, but Proverbs, he said, no, her house is the way to hell, going down to the chambers of death.
Księga Przysłów 7:27 mówi, że jej dom jest drogą do piekła, która wiedzie do komnat śmierci.
If you could get past all of the trappings, like our movies portray all of these sexual things and make it so appealing and, oh, isn't that just a wonderful love affair?
Gdybyś mógł ominąć wszystkie te pułapki, to tak jak nasze filmy przedstawiają wszystkie te seksualne rzeczy i sprawiają, że jest to tak atrakcyjne i ludzie mówią: och, czy to nie jest po prostu wspaniały romans?
No, they're headed straight to hell because they're committing adultery, unless they receive the forgiveness that comes through Jesus.
Nie, oni zmierzają prosto do piekła, ponieważ popełniają cudzołóstwo, chyba że przyjmą przebaczenie, które przychodzi przez Jezusa.
Man, these are powerful statements. People need to be aware of this.
To są mocne stwierdzenia.
As a young man, I've never committed adultery.
Ludzie muszą być tego świadomi. Jako młody człowiek nigdy nie popełniłem cudzołóstwa, nigdy nie zrobiłem tych wszystkich rzeczy i jednym z powodów jest to, że widziałem te wersety.
I've never done all of those kind of things. And one of the reasons why is because I saw these scriptures. And I saw that, man, it's not the way it's presented. It's not the way the movies paint it.
Zobaczyłem, że to nie jest tak, jak to jest przedstawiane, to nie jest tak, jak przedstawiają to filmy.
No, it's adultery leads to hell.
Nie, cudzołóstwo prowadzi do piekła.
Proverbs chapter 9, verse 18 talks about the adulterous woman enticing him and saying, oh, it'll be sweet.
Księga Przysłów, rozdział 9, werset 18 mówi o cudzołożnej kobiecie, która kusi go i mówi: och, to będzie słodkie, do rana będziemy sycić się miłością.
We'll take our fill of love until the morning. But it says in Proverbs chapter 9, verse 18, but he knoweth not that the dead are there and that her guests are in the depths of hell.
Ale w Księdze Przysłów, rozdział 9, werset 18 jest napisane: ale on nie wie, że tam są umarli, że jej zaproszeni są w głębinach piekła.
It's quite a statement. Proverbs chapter 15, verse 11 says, hell and destruction are before the Lord.
To całkiem mocne stwierdzenie. Księga Przysłów, rozdział 15, werset 11.
How much more the hearts of the children of men.
Piekło i zatracenie są przed Panem, o ileż bardziej serca synów ludzkich.
The way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath.
Droga życia dla mądrego jest w górze, aby uniknął głębokiego piekła.
That's Proverbs 15:24.
Księga Przysłów 15:24.
Proverbs 23:14, thou shalt beat him with the rod and shalt deliver his soul from hell.
Księga Przysłów 23:14. Będziesz je bił rózgą, a jego dusza ocalisz od piekła.
This is talking about the influence of hell over people.
To mówi o wpływie piekła na ludzi.
Anyway, Isaiah talked about hell quite a few times.
W każdym razie Izajasz mówił o piekle kilka razy.
Ezekiel, Amos, Jonah, Habakkuk.
Ezechiel, Amos, Jonasz, Habakuk. I oto kilka rzeczy, które Jezus powiedział o piekle.
Here's Jesus. Here's some things that Jesus said about hell. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment.
Lecz ja wam mówię, każdy, kto się gniewa na swego brata, bez przyczyny podlega sądowi, a kto powie swemu bratu raka, podlega radzie, a kto powie głupcze, podlega karze ognia piekielnego.
And whosoever shall say to his brother, Raca, shall be in danger of the council. But whosoever shall say, thou fool, shall be in danger of hell fire.
Ponownie oznacza to, że są męki, że jest ogień.
Again, implying that there is torment, that there is fire. Matthew chapter 10, verse 28, Jesus said, and fear not them which kill the body, but which are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell.
W Ewangelii Mateusza, rozdział 10, werset 28. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz nie mogą zabić duszy. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zatracić w piekielnym ogniu.
Jesus said that, and we need to fear him.
Jezus to powiedział. Musimy mieć bojaźń przed Bogiem.
Talking about God, we need to fear that hell is going to be the real destination for any person who does not accept Jesus as their personal Savior.
Musimy obawiać się, że piekło będzie prawdziwym celem dla każdej osoby, która nie przyjmie Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela.
Man, just on and on. Jesus said so many things about hell.
Idąc dalej, Jezus powiedział tak wiele rzeczy o piekle.
In verse Matthew 23:33, ye serpents, ye generation of vipers, how can you escape the damnation of hell?
Ewangelia Mateusza 23:33. Węże, plemię żmijowe, jakże będziecie mogli uniknąć potępienia ognia piekielnego?
And just on and on, Jesus goes talking about hell.
Dalej i dalej Jezus mówi o piekle.
He says in Mark chapter 9, he says, and if thy hand offend thee, cut it off.
W Ewangelii Marka, rozdział 9 mówi: jeśli twoja ręka jest ci powodem upadku, odetnij ją, lepiej bowiem jest dla ciebie ułomnym wejść do życia, niż mając dwie ręce pójść do piekła w ogień nieugaszony, gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie, a jeśli twoja noga jest ci powodem upadku, odetnij ją, lepiej bowiem jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż mając dwie nogi zostać wrzuconym do piekła.
It is better for thee to enter into life maimed than having two hands to go into hell, into the fire that never shall be quenched, where the worm dieth not and the fire is not quenched. And if thy foot offend thee, cut it off. It is better for thee to enter halt into life than having 2 feet to be cast into hell. Man, I'm running out of time. I've got to say this,
Kończy mi się czas.
Muszę tylko powiedzieć, że nie jest to w rzeczywistości zalecenie odcięcie ręki, stopy lub wyłupienia oka, ale jest to powiedzenie, że jeśli kochasz swoje ciało na tyle, że nie rozczłonkowałbyś części swojego ciała, powinieneś nienawidzić piekła tak bardzo, że rozczłonkowanie ciebie, odcięcie ręki, stopy, wyłupienie oka byłoby lepsze niż pójście do piekła.
This is not actually advocating cutting off your hand or cutting off your foot or plucking out your eye, but it's saying that if you love your body enough that you wouldn't dismember a part of your body, you ought to hate hell so much that dismembering yourself, cutting off your hand, foot, plucking out your eye would be better than going to hell.
Większość ludzi nigdy nie wyłupi sobie oka, nie odetnie ręki czy stopy, ale pobiegnie prosto do piekła, myśląc, że to nie ma znaczenia.
Most people would never pluck out their eye, cut off their hand or their foot, but they will just run headlong into hell thinking, oh, well, it doesn't matter. I actually had one guy tell me that he's glad to go to hell because that's where all of his friends are <laughs> going to be.
Jeden mężczyzna powiedział mi, że cieszy się, że pójdzie do piekła, ponieważ tam będą wszyscy jego przyjaciele.
Man, that's a terrible way to look at things.
Człowieku, to okropny sposób patrzenia na rzeczy.
And I don't have a scripture to stand on this, but I actually believe that hell is going to be total isolation.
Nie znam na to wersetu, ale wierzę, że piekło będzie całkowitą izolacją.
There's going to be lots of people there, yes, but you will be totally isolated.
Owszem, będzie tam wielu ludzi, ale ty będziesz całkowicie odizolowany.
You will be there with yourself, with your memory, hating all of the things that you've done, all of the ways that you've rejected God.
Będziesz tam sam ze sobą, ze swoją pamięcią, nienawidząc wszystkich rzeczy, które zrobiłeś, wszystkich sposobów, w jakie odrzuciłeś Boga.
Now, hopefully most of the people watching this program are people that have accepted the Lord, but if you haven't accepted the Lord and received that forgiveness, hell is a real place, and you are going there at lightning fast speed.
Miejmy nadzieję, że większość osób oglądających ten program to ludzie, którzy zaakceptowali Pana, ale jeśli nie zaakceptowałeś Pana, nie otrzymałeś przebaczenia. Piekło jest prawdziwym miejscem i zmierzasz tam z prędkością błyskawicy.
If you have never accepted Jesus as your Lord, we've got a number on your screen, and we would love to pray with you.
Jeśli nigdy nie przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana, pojawił się numer na ekranie.
It's really simple. He's already paid for your sins.
Chcielibyśmy się z Tobą pomodlić. To naprawdę proste.
All you got to do is receive it.
On już zapłacił za Twoje grzechy.
And you could call that number, and we've got people that will pray with you.
Wszystko, co musisz zrobić, to przyjąć to. Możesz zadzwonić pod ten numer.
And praise God, you can receive salvation and get a witness in your heart that you have passed from death unto life, and you no longer have to fear hell.
Mamy ludzi, którzy będą się z Tobą modlić i chwała Bogu, możesz otrzymać zbawienie i otrzymać świadectwo w swoim sercu, że przeszedłeś ze śmierci do życia i nie musisz się bać piekła.
But if you have not made Jesus your personal Lord, I guarantee you there is coming a day that you will be committed to hell for eternity.
Ale jeśli nie uczyniłeś Jezusa swoim osobistym Panem, gwarantuję Ci, że nadejdzie dzień, w którym zostaniesz oddany do piekła na wieczność, a w wieczności będziesz pamiętał, że oglądałeś ten program.
And in eternity, you will remember that you watched this program. You will remember that I've said these things, and you will be kicking yourself and repenting, but it'll be too late.
Będziesz pamiętać, że mówiłem te rzeczy i będziesz bić się w piersi i żałować, ale będzie już za późno. Musisz zareagować teraz.
You need to respond now.
Zadzwoń pod numer, który pojawił się na ekranie.
Call that number on your screen. We'd be glad to pray with you.
Chętnie pomodlimy się z Tobą.
We've got this little booklet. It's about a 55, 60-page booklet that we will give to you.
Mamy tę małą, około 60-stronicową broszurę, którą Ci damy. Mamy również broszurę zatytułowaną 20 objawień, które zmienią Twoje życie.
We've also got this booklet entitled 20 Revelations That Will Change Your Life. And this revelation about hell is just the very first one of these 20 that I've been talking about.
To objawienie o piekle jest tylko pierwszym z tych 20, o których będę mówić. Dziś jest ostatni dzień, w którym oferuję tę książkę o piekle.
Today's my last day to offer this book on hell.
Będziemy jeszcze oferować tę książkę na temat 20 objawień, które zmienią Twoje życie.
We will continue to offer this book on 20 Revelations that will change your life.
Posłuchaj naszego lektora i zadzwoń lub napisz już dziś.
Listen to our announcer and please call or write today.